Scott, mówisz o wielu pieniądzach. Pieniądze, które ta szkoła po prostu nie ma. czterdzieści osiem tysięcy. Albo podnieś pieniądze. A kto to zrobi? Będziemy. Scott Voss jest leniwym nauczycielem biologii w średnim wieku. Pewnego ranka przespał i wydostał drzwi prędkością przez ulicę na swoim motocyklu. Do czasu, gdy dotarł do szkoły, był już spóźniony, mając nadzieję, że poślizgnie się niezauważone. Wkracza przez okno klasy tylko po to, aby odkryć głównego stojącego w środku. I tak właśnie na świecie przychodzi antylopa dziecka. Myśląc szybko, Scott przewrócił nieudaną próbę przemykania się w improwizowaną lekcję, twierdząc, że pokazał, jak antylopea dziecka wyłania się od matki. Główny ignorował wymówkę, powiedział mu, że się spóźnił. Ponownie i poinformował go, że nie dostanie dzień wakacji. Sfrustrowany Scott próbował się kłócić, ale główny odmówił słuchania i wyszedł. Chodź, stary, byłem nauczycielem roku. To było dziesięć lat temu. Czujesz, że osiem, prawda? Masz dzisiaj obowiązek autobusowy. Gdy główny dyrektor odszedł, Scott powiedział swoim uczniom, aby przeczytali swoje podręczniki, gdy usiadł ze swoją gazetą. Jeden student zadał pytanie o lekcję, ale wyszczął ją, mówiąc, że nic, czego się nauczyła w tej klasie, nie ma znaczenia w prawdziwym świecie. To bardzo zaawansowane rzeczy koledży. Słuchaj, jeśli skończyłeś z pracą, usiądź i przyłącz się do biurka jak Martinez. Nie chcę wiedzieć. Dzwonek ostatecznie dzwoniła, kończąc klasę. Później Scott poszedł kupić przekąskę z automatu, ale utknął w połowie drogi. Podrażniony ugryzł maszynę i udało się potrząsnąć dwie przekąski luźne. Pobliski student widział wszystko. Scott przekazał dziecku jedną z przekąsek i kazał mu się o tym uciszyć. Bonus. To się nigdy nie stało. Czysto. Słysząc muzykę z sali próbnej, Scott wszedł i znalazł Martiego, nauczyciela muzyki, pasjonalnie kierując swoich uczniów. Po zakończeniu Scott poprosił Martiego o zakrycie swojego obowiązku zatrzymania. Marty zgodził się, a następnie zapytał, czy czterdziestoośmioletnia kobieta może zajść w ciążę. Wyjaśnił, że jego czterdziestoośmioletnia żona spodziewa się dziecka i powiedział Scottowi, że wciąż jest wcześnie, więc chciał, żeby zachowała tajność. Scott, zdezorientowany, ale wspierający, gratulował mu i przekazał kamizelkę służbową. Jakie są szanse na to, że czterdziestoośmioletnia kobieta jest w ciąży? Cóż, zależy to, jak wygląda. Później na spotkaniu personelu główny ogłosił główne cięcia budżetowe, a program muzyczny był na liście. Marty bronił go, ale dyrektor powiedział, że szkoła nie ma pieniędzy. Kiedy Marty porównał program muzyczny do drużyny piłkarskiej, główny wskazał, że drużyna piłkarska zebrała fundusze. Czekaj, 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 czekaj. Próbujesz zrównać swój program muzyczny z piłką nożną?
Scott wszedł, mówiąc, że Marty miał mieć dziecko i nie powinien stracić pracy. Pokój milczał. Następnie kilku nauczycieli ponownie pogratulowało Martiemu. W główny wyjaśnił, że trzymanie program muzyczny żywy wymagałby czterdzieści osiem tysięcy dolarów. Scott nalegał, że on i Marty zebraliby pieniądze, a główny niechętnie zgodził się. Jak mówiłem, nie mamy wyboru, ale żeby te cięcia. Następnego ranka Marty przyszedł do szkoły podekscytowany i gotowy do zebrania nauczycieli, aby zaplanować, jak podniosą pieniądze. Kiedy poznał Scotta, Scott już zrezygnował z tego pomysłu. Marty powiedział mu, że spotka się z nauczycielami chętnymi do pomocy w sądzie później. Ale kiedy nadejdzie czas, pojawiła się tylko Marty i pielęgniarka szkolna o imieniu Bella. Nadal próbując się nie poddawać, Marty wyszedł szukać innych. Podczas gdy Scott i Bella zorientowali się, że nikt inny nie planował pomóc. Może myśleli, że to w kawiarni. Chyba widziałem niektórych ludzi. Tam. Nikogo nie ma w kawiarni, prawda? Tylko ten janitor, który z nim rozmawiał, powiedział. Kiedy Bella zapytała Scotta, jaki jest plan, powiedział jej, że to nie go, ponieważ musieli zebrać czterdzieści osiem tysięcy dolarów. Powiedziała mu, żeby nie poddawał się Martiemu i powiedział, że powinien go wspierać. Scott, zainteresowany Bellą, próbował przenieść rozmowę i poprosił ją o wydanie. Odmówiła, więc postawił zakład. Gdyby mógł uderzyć koszykówkę, zgodziłaby się na jedną randkę. Bella przyjęła, a Scott nie powiodło się w żałosny sposób. Odszedł, pozostawiając go zawstydzonym. Nie, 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 nie. Chodź. To oszustwo. O nie, nie jest. Później Scott poszedł do brata, Erika, i poprosił go, by pomógł mu znaleźć dodatkową pracę. Erik powiedział mu, że sam się zmaga. Miał wiele dzieci. Mieszkał w złych warunkach, nieustannie kłócił się z żoną, a jego dzieci biegały po domu, robiąc bałagan. Przyznał nawet, że zwolnił dwóch pracowników, ponieważ nie mógł nadążyć za rachunkami. Erik zasugerował następnie, że Scott powrócił do klas obywatelstwa, których nauczał. Scott zgodził się wahanie, mówiąc, że nie był nawet pewien, czy zatrudniają. Potrzebujesz, żebym przed tobą parę miotków? Mogę to zrobić. Mam trochę pieniędzy, o których nie wiesz. Mamo, tata błaga. Scott zakończył zdobycie pracy w nauczaniu obywatelstwa i zaczął instrukcję nowej grupy studentów. Zajęcia były powolne i nudne. Studenci rzadko zwracali uwagę i Scott walczył, aby byli zaangażowani. Jedna noc po zajęciach, a student nazwał Nico, prosił o dodatkową pomoc, więc mógł zdać test obywatelstwa. Zastanawiałem się, czy jest jakiś sposób, żebyś mógł mi dać trochę dodatkowej pomocy.
Wyjaśniając, że porażka oznaczała, że zostanie deportowany, Scott początkowo odmówił, mówiąc, że już miał za dużo się dzieje. Ale gdy Nico odchodzi, Scott czuł się winny i zadzwonił do niego, mówiąc, że spróbuje pomóc i że mogą spotkać się później tej nocy, aby się uczyć. Nico zapalił ulgę, podziękował mu i wyszedł. Jesteś najlepszy. Jednak najlepszy. O, dziękuję. Dziękuję bardzo. Scott poszedł następnie do miejsca Nico i uświadomił sobie z plakatów na ścianach, że Nico był wojownikiem sztuk walki. Nico przedstawił go dwóch swoich przyjaciół i przygotowywali się do obejrzenia meczu U F C. Zaprosili Scotta, aby dołączyć do nich i Nico powiedział, że będą studiować po walce. Trzymasz się nabity. Brian Scott oglądał mecz z nimi i kiedy się skończył, jeden z przyjaciół Nico wspominał, że przegrywający myśliwiec nadal zarobił dziesięć tysięcy dolarów. Scott był zszokowany, ponieważ zakładał, że strata myśliwiec nic nie zarobił. Wyjaśnili, że zwycięzca zarobiłby pięćdziesiąt tysięcy, ale przegrany nadal odszedł z dziesięciu. dziesięć tysięcy. Zrobił dziesięć tysięcy za tę walkę. Tak, ale przegrał. Gdyby wygrał, to byłoby pięćdziesiąt. Następnego ranka Scott podekscytował Martiemu, że planuje rozpocząć trening w sztukach walki, mówiąc, że mogą w ten sposób pozyskiwać pieniądze szybciej. Marty odmówił, nazywając to niebezpieczne i nalegał, że powinni polegać na nocnej pracy szkoły Scotta i prywatnych lekcjach Martiego. Scott twierdził, że zebranie czterdzieści osiem tysięcy dolarów przez ich obecną pracę zajmie lata. Po pewnym presji Marty wreszcie zgodził się. To szaleństwo. Widziałem to wydarzenie U F C zeszłej nocy, a facet dostał dziesięć tysięcy za walkę, a on przegrał. Scott rzucił pracę w klasie nocnej, pożegnał się ze swoimi uczniami i poprosił Nico, aby pomógł mu trenować, aby mógł walczyć. Nico odmówił na początku, mówiąc, że Scott był za stary, nie miał doświadczenia i nie miałby szansy. Scott próbował go przekonać, ale Nico pozostał mocno. Scott przypomniał mu, że pomagał Nico studiować i planował kontynuować pomoc, dopóki nie zdał testu obywatelstwa. Słysząc to, Nico zgodził się pomóc Scottowi pociągowi. Nico powiedział Scottowi, że zacznie ją od małej lokalnej walki i zaprosił go, aby mógł zobaczyć, w co się dostaje. Nie powinniśmy trenować najpierw? Nie proces pożaru, kochanie. Marty pomógł Scottowi przygotować się do walki. Mimo że Scott nie został przygotowany lub odpowiednio wyposażony, Marty zasugerował, że używa muzyki do pompowania siebie i walczyć z większą energią. Kiedy przyjechała noc meczu, Marty i Scott poszli do miejsca. Nico był zaskoczony, że tam je widzą, a wkrótce kolej Scotta do walki. Scott wszedł do pierścienia noszącego dziwny domowy kostium. Był podekscytowany i podnieciony, ale w momencie rozpoczęcia walki został wyrzucony jednym kopnięciem. Następnie udał się do Belli, pielęgniarki szkolnej. Traktowała jego obrażenia i powiedziała mu, że cały pomysł jest szalony i powinien przestać, zanim sprawy się pogorszyły. Scott przypomniał jej, że złożył obietnicę Martiemu i chciał spróbuj jak najlepiej dla niego.
Bella powiedziała, że zrozumiała i powiedziała mu, że powinien przynajmniej porozmawiać z Marty o ewentualnym rzucie. On zrozumie. Widziałem, że cię wypukano zimno. Scott poszedł do domu Martiego, ale zamiast tego znalazł żonę Martiego. Zauważył, że dom był trochę zamaskowany i wyjaśniła, że Marty przywrócił stare instrumenty muzyczne dla studentów, którzy nie mogli sobie na nie pozwolić. Powiedziała mu również, że oczekuje dziecka i poprosiła go, by zachował to w tajemnicy. Zdając sobie sprawę, jak miły i oddany Marty był, Scott powiedział, co szkoła mu robiła, było okropne. Żona Marty natychmiast zapytała, co miał na myśli, a Scott szybko zdała sobie sprawę, że nie wie o sytuacji w szkole. Coś ci powiedzieć? Nie, czy coś jest nie tak? Nie, w ogóle nic złego. Uch zrobił wymówkę i skłamał, aby uniknąć jej martwienia. Kiedy zapytała o jego ranną twarz, twierdził, że zranił oko, przycinając brwi. Co ci się stało w oko? Złapałem się golenie. Goliłem. Wyszedł z domu zdeterminowany, aby pomóc Martiemu uratować pracę. Następnego ranka udał się do szkoły i dał główne pieniądze, mówiąc mu, że nie przecina program muzyczny i zapewniając mu, że podniosą pełną kwotę. Potem pojechał do miejsca pracy Niko. Niko pomógł mu trochę trenować, pokazując mu podstawowe techniki. Zbrojowni, ucieczka. Dobra, jesteś podatny jak szczeniak. Przed powrotem do swojego stażysty w gym, Scott poszedł na następny mecz z A, Marty i Niko. Niko pomógł mu jako trener, gdy się przygotował i wszedł do pierścienia. Jak tylko rozpoczęła się walka, Scott został przytłoczony i wziął kilka hitów. Niko kazał mu skupić się na obronie, ale Scott walczył, by nadążyć. Hej, nie możesz się położyć, człowieku. Możesz kontynuować? Jest w porządku. Po drugiej rundzie, kiedy mieli zacząć trzecią, nagle zaczęło padać. Ulżywszy ulgę, Scott zakładał, że walka się skończyła, ale szybko dowiedział się, że mecze nie przestają z powodu deszczu. Kontynuowali i śliski pierścień dał Scottowi nieoczekiwaną przewagę. Jego przeciwnik tracił równowagę podczas próby jego kopnięcia, a dwa walczyły krótko, aż mecz się skończył. Nie pozwól mu cię zabrać. Odejdź. Odejdź. Następnego ranka, dając test swoim uczniom, Scott zauważył, że jeden z jego najlepszych studentów, Malia, przegapił kilka pytań. Kiedy zapytał, co jest nie tak, pękła łzy i powiedziała, że jej ojciec zmuszał ją do rzucenia muzyki, aby mogła pracować w jego restauracji. Scott kazał jej pozwolić mu się tym zająć i powiedzieć, że jej nauczyciel nie pozwoli na to. Ale powiedziała mu, że jej ojciec wierzył, że szkoła to strata czasu. Kiedy Scott nalegał, że nie, przypomniała mu, że kiedyś powiedział to samo w klasie. Odszedł, zostawiając go oszołomiony. Chodź, panie Voss, sam to powiedziałeś. Nauka tego rzeczy nie ma znaczenia. Scott, Marty i Nico pojechali do następnej walki Scotta. Podczas jazdy Scott pomógł Nico studiować na test obywatelstwa, zadając mu pytania ćwicząc. Nagle Scott poprosił Martiego o posiłek, ale Marty przyznał, że zostawił go w szkole.
Scott został zdenerwowany, bo to miało być praca Martiego. Kiedy Marty zasugerował, że wracają, Scott odmówił. Zapomniałeś o moim owsiance? Cóż, przyniosłem stołek. Muszę jeść, stary. Marty zaoferował mu applesauce, który miał ze swoimi rzeczami, a Scott niechętnie zjadł. W miejscu, podczas gdy Scott się przygotowywał, zdał sobie sprawę, że jego przeciwnik użył wybranej piosenki wejściowej. To moja piosenka. To on. To jego piosenka. Scott i Marty byli podrażnieni, więc Marty wybrał inny utwór, dziwny piosenka z lat sześćdziesiątych. Scott zrobił wejście i wszedł do pierścienia. Kiedy zaczęła się walka, natychmiast wziął kilka ciężkich hitów, mimo że Nico ciągle krzyczał, aby skupić się na obronie. Chodź, Scott. Po pierwszej rundzie Nico i Marty przypomnieli mu ponownie, aby pozostał obronny. Scott skarżył się, że cały czas był zmęczony obroną, ale Nico powiedział mu, że jeśli nadal trafi, nie miał szans na wygraną. W drugiej rundzie przeciwnik wyszedł silne i ciągłe lądowanie ciosy. Ręce do góry. Ale podczas krótkiego otwarcia Scott rzucił zaskakująco potężny cios, który wypukał przeciwnika zimno. Scott zdobył pierwsze zwycięstwo. Marty i Nico były zachwycone i zaczęły się trzy, świętując, ale Scott nagle poczuł się chory i rzucił na twarz przeciwnika. Tak mi przykro. W drodze do domu Scott krzyczał na Martiego za danie mu jabłka, który siedział na słońcu. Marty i Nico powiedzieli mu jedyną rzeczą, która liczyła się, było zwycięstwo, a oni wszyscy się śmiali i świętowali. Następnego ranka w szkole Scott odkrył, że wideo z jego walki poszło wirus. Jego uczniowie śmiali się z niego w klasie, ale Malia powiedziała mu, że słyszała, że robi to dla studentów i dla programu muzycznego, nazywając go jej bohaterem. To natychmiast podniosło jego duchy. Później znowu pojechał do Belli na leczenie. Żartowała, że powinna zacząć go ładować, ponieważ zawsze był ranny. Kiedy zapytała, ile pieniędzy do tej pory wychowali, powiedział jej, że mają trzy tysiące dolarów. Powiedziała, że to jeszcze większy powód, by zacząć go ładować. Potem przekazała mu trochę gotówki, którą zrobiła ze sprzedaży pieczonych produktów. Scott poprosił ją ponownie, żeby podziękowała, ale odmówiła, tak jak wcześniej. A co z małym Jumbo? Co sądzisz? Nic nie mamy. Następnie Scott spotkał się z Nico na trening. Scott powiedział mu, że jego ciało nie może wziąć więcej i że skupianie się tylko na obronie go nosiło. Powiedział, że musi nauczyć się atakować, aby mógł wygrać więcej walki i szybciej zarabiać pieniądze. Wiem, że nie chcesz, żebym się zranił. Rozumiem to, ale zarobiłem dwa razy tyle pieniędzy w mojej ostatniej walce. Nico zgodził się i wziął do jednego z jego najlepszych bojowników, aby pomóc.
Poprawia jego uderzające. W pierścieniu Scott rozpościerał się z trzema różnymi facetami. Nie mógł wylądować niczego silnego, ale zaczął uczyć się od nich odpowiednich technik uderzających. To są głowy. Mam mu przerwę. Następnie Scott usiadł z innymi mężczyznami na kolację. Podczas gdy wszyscy zaczęli jeść, Scott nie dotknął swojego jedzenia. Kiedy pytali dlaczego, przyznał, że nie może ruszyć ramionami. Wszyscy się śmiali. Później Bella przyszła mu pomóc. Zauważyła, że jego ramię zostało zniesione i próbowała go wyciągnąć z powrotem na miejsce. Na szczęście zadziałało, a jego ramiona zostały przywrócone. Gotowy? Tak. Zawsze chciałem tego spróbować. Spróbuj? Co masz na myśli spróbować? Nigdy wcześniej tego nie robiłeś. Zrobiłem to. Zrobiłem to. Następnego dnia w szkole Scott został wezwany do biura głównego, gdzie czekał ojciec Mali. Zażądał wiedzieć, dlaczego Scott wkładał pomysły w głowę swojej córki. Scott powiedział mu, że ma wszelkie prawo być zdenerwowane, ale on nie powinno się go wyciągać na Malia. Główny skoczył i powiedział, że Scott zawstydza szkołę, wchodząc w walki i rozmawiając z rodzicami w ten sposób. Scott powrócił do powiedzenia, że szkoła nie robi nic, aby pomóc uczniom i podjął się, aby uratować program muzyczny, kiedy nikt inny nie będzie. Następnie powtórzył ojcu Mali, że jego frustracje były jego własne i nie powinny być umieszczane na jego córce. Panie Cruz, przepraszam, że musiał pan posłuchać tego. Nie, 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 w porządku. Co pan sugeruje, że robię, panie Voss? Scott wrócił do swojej klasy i zaczął nauczać z prawdziwej energii i pasji. Podczas gdy wyjaśniał koncepcję, Bella przeszła i widział go w pełni zaangażowany ze swoimi uczniami. Uśmiechnęła się, szczęśliwa widząc, zmień się w nim. Scott kontynuował nauczanie w jasny i entuzjastyczny sposób, upewniając się, że każdy student zrozumiał lekcję. Dokładnie. To chory smok. Później Scott kontynuował przygotowanie do walki, używając dodatkowej wagi Marty i podnoszenia go podczas treningu. Podczas gdy Malia pomogła Nico studiować na test obywatelstwa, kiedy Nico zmagał się zapamiętać pewne fakty, Malia nauczyła go zapamiętać ich przy użyciu ulubionej piosenki. Nico się podekscytował i podziękował jej. Jesteś niewiarygodna. Mówiłem ci później. Scott nadal wygrywał więcej walk z szkoleniem Nico i wsparciem Martiego i zaczęli płacić pieniądze potrzebne do programu muzycznego. Scott trenował mocniej, biegł więcej i ćwiczył dalej z bojownikami. Nico się wprowadził do niego. Przyjął więcej meczów, a wkład do szkoły nadal rośnie. Pewnego dnia, gdy Scott robił eksperyment ze swoimi uczniami, pobiegł do Belli. Poprosił ją ponownie, tym razem żartując, że stoi, ponieważ kiedyś nakłonił go, że zawsze siedzi, gdy pytał.
Tym razem zgodziła się na datę i Scott obiecał, że gotuje wszystko, czego chciała. Eric pomógł Scottowi przygotować posiłek, Bella wybrała. Dobra, skończyliśmy, idealnie. Kiedy Bella przybyła, Scott szybko kazał Erikowi ukryć, a obaj usiadli na kolację. Bella kochała jedzenie i zapytała, czy naprawdę gotował. Kiedy Scott powiedział tak, zapytała o pochodzenie jednego z nich składniki i nie mógł odpowiedzieć. Śmiała się i powiedziała mu, żeby podziękował prawdziwemu szefowi kuchni, ponieważ posiłek był doskonały. Scott odmówił przyznania się do prawdy i powiedział, że sam sobie podziękowa. Tak, udało mi się. Mówiłem, że to zrobiłem, zrobiłem to. Oczywiście, że tak. Później wieczorem Bella wspomniała o jednym ze swoich walk i o tym, jak przegrał po tym, jak jego przeciwnik złapał rękę i sprawił, że stracił chwyt. Scott wyjaśnił, że musi się wydostać, bo gdyby nie, jego ramię by się zepsuło. Bella powiedziała mu, że musi walczyć mocniej, a potem nagle pokazała, co miała na myśli, chwytając go. Oczywiście uderzę cię z bliską pięścią, to walka. Nie, nie jest. To jak najdziwniejsza randka w historii. Skakała w kierunku niego i obaj poślizgnęli się i upadli. Śmiali się i Scott. Żartował, że to była bardzo dziwna randka. Bella też się śmiała, wstał. Przeprosili za niezdarny ruch i wyjechali na noc. Przepraszam za śmiech. Scott później udał się do brata Erika i pomógł mu zdobyć pracę jako szef kuchni w restauracji ojca Mali. W szkole Scott wkrótce dostał wieści od trenera, że otrzymał walkę U F C. Był podekscytowany, ale trener wyjaśnił, że Nico już go odrzucił. Nico to wyłączył. Co? Przekonywany Scott poszedł do miejsca pracy Nico i zapytał dlaczego. Nico powiedział, że Scott nie jest gotowy na walkę tak wielką. Kiedy Scott popchnął się do prawdy, Nico przyznał, że był zazdrosny. Spędził całe życie walcząc i nigdy nie miał okazji dołączyć do U F C. Podczas gdy nauczyciel biologii liceum był teraz oferowany, Scott dowiedział się również, że Nico przestał walczyć z powodu obrażeń szyi. Czując się winny, Scott przeprosił i powiedział, że odrzuci ofertę, jeśli przeszkadza Nico. Nico kazał mu wziąć i walczyć. Jeśli nie sądzisz, że zasługuje na tę walkę, wiesz co? Nie wezmę tego. Nie, przepraszam, kolego. To tylko joga sprawia, że jestem emocjonalny. Tej nocy spotkali się z organizatorem U F C i zgodzili się na umowę o walkę Scotta w Las Vegas. Przygotowali się wycieczka. Przed lotem żona Marty podziękowała Scottowi za wszystko, co zrobił dla Martiego. Bella pożegnała i kazała mu być ostrożna. Kiedy Scott pochylił się na pocałunek, delikatnie odmówiła, mówiąc, że nie powinny go pośpieszyć. Daj mu strzał, Scott. Tutaj. Bum. Oto bum. Gotowy?
Następnie Scott, Marty, Nico i trener udali się do Vegas w walce. W Vegas grupa cieszyła się stołem pełnym jedzenia. Kiedy Scott próbował zjeść z nimi, zatrzymali go i przypomnieli mu, że następnego dnia walczył. Zgodził się i tylko zapach tortu. Wtedy Bella dzwoniła. Powiedziała mu, że dyrektor miał defraudację pieniędzy i że wszystko, co wychowali, zniknęło. Poprosiła go, by wrócił do domu i nie ryzykował się od tego czasu, nie było o co walczyć. Nie mogę. Muszę to zrobić. Pieniądze zniknęły, Scott. Nie ma już o co walczyć. Scott odmówił. Powiedział, że wszyscy już zrezygnowali z dzieci i nie będzie kolejną osobą, która od nich odszedł. Powiedział Belli, że oddzwoni do niej, a następnie skupi się na przygotowaniu do meczu. W nocy walki przeciwnik Scotta przygotował za kulisami, podczas gdy Scott był gotowy ze swoim trenerem. Kiedy Scott wszedł do obszaru inscenizacji, zobaczył występy uczniów muzyki. Był zaskoczony i szczęśliwy. Zapytał Martiego, czy to zaaranżował, ale Marty powiedział, że nie. Scott widział Bellę w tłumie. Jej radość dała mu pewność wejścia w pierścień. W domu Eric i jego żona się podmyślili i oglądał walkę o kolację. Wszyscy w szkole zebrali się, aby zobaczyć mecz. Scott wszedł do pierścienia i czekał na jego przeciwnika. Jego przeciwnik dołączył wkrótce potem, wyglądając zastraszając, ale Scott pozostał skupiony. Zapytał swojego trenera Martiego i Nico, ile zarobiłby, gdyby wygrał. Powiedzieli mu pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Scott powiedział, że potrzebuje tej wygranej i się wywalczy. Wygrajmy to. Pierwsza runda otworzyła się z ciężkim ciosem od przeciwnika. Scott został przeciążony, biorąc kilka ciosów i ranny. Bella obserwowała, martwiła się. Pod koniec rundy został siniaki i wyczerpany. Powiedział Martiemu i Nico, że myśliwiec był silniejszy i miał więcej taktyki niż cokolwiek, do czego wyszkolił. Zachęcili go, oczyścił jego rany i nastawił go. Runda dwie. Ziemia nie działa. Nie, wiem, chcę to powiedzieć. Jest tam taki dobry. On wie wszystko. Druga runda też poszła źle. Scott trzymał ciosy i kopnął i został mocno zepsuty. Ledwie mógł stać. Marty i Nico pospieszyli się do niego. Scott przeprosił Martiego, ale Marty powiedział mu, że wygrał już walcząc o studentów. Wskazał na dzieci w tłumie i przypomniał Scottowi, jak bardzo je zainspirował. Kiedy zaczęła się trzecia runda, Scott znalazł nową siłę. Stał mocno i zaczął lądować hity, zaskakując swojego przeciwnika. Wymienili ciosy, a Scott zaczął zyskać kontrolę. Następnie jego przeciwnik zamknął ramię Scotta i uwięził szyję nogą. Szef ma tu kłopoty, Mike. To nie jest dobre dla Scotta.
Szef Scott próbował utrzymać przyczepność, gdy Nico krzyknął, żeby nie zgubił go, ale poślizgnął się. Jakoś złapał ponownie, podniósł przeciwnika i ciężko go na matę. Fighter został wyrzucony, a sędzia zakończył mecz. Arena wybuchła, gdy Scott wygrał. Podczas świętowania z Martim i Nico, Bella pobiegła do klatki i pocałowała go. Jakiś czas później program muzyczny został odrestaurowany i uczniowie wrócili na swoje lekcje. Scott oglądał, jak Marty uczy z pasją, a dyrektor podziękował mu za uratowanie programu. Hej, mogę odzyskać ten dzień wakacji? Nie ma szans. Nie sądziłem. Tymczasem Nico zdał test obywatelstwa i oficjalnie stał się obywatelem Stanów Zjednoczonych. Świętował z Martym i Scott.